Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejszą audycję chcę w sposób szczególny poświęcić sprawom wyborczym, tym samorządowym. Wiemy, jesteśmy po pierwszej turze wyborów samorządowych. Generalnie wynik jest niezły, zwycięstwo PiSu. Widzę, że coraz więcej ludzi dostrzega fatalną dla Polski, fatalną dla rodziny i już bardzo wrogą życiu politykę Platformy Obywatelskiej. To cieszy i daje nadzieję, że w przyszłości władze naszego kraju, także te na poziomie samorządowym, będą troszczyły się o rodzinę, będą chroniły życie każdego człowieka od pierwszej chwili poczęcia aż po naturalny kres. Natomiast chciałbym zwrócić się z apelem, bo wiem, że słuchają nas mieszkańcy Warszawy, słuchają nas mieszkańcy Częstochowy i oczywiście także Krakowa. Serdecznie zwracam się do mieszkańców tych miast o liczny udział w drugiej turze wyborów prezydenckich. Wiemy, samorządowe wybory niejako są na drugim planie tej batalii o prawo do życia dla każdego człowieka. Ale ten drugi front jest równie ważny. Mówiłem, władze samorządowe mogą wspierać dzieło obrony życia lub go niszczyć. Przykładem jest Warszawa, fatalna postawa aktualnie rządzącej pani prezydent Gronkiewicz-Waltz, która złamała konstytucyjne prawo wolności sumienia profesora Chazana, dyrektora szpitala Świętej Rodziny w Warszawie, złamała postanowienia Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka, bo i w naszej konstytucji, i w Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka Narodów Zjednoczonych, a także w wielu innych dokumentach mamy zapisaną wolność sumienia. I żaden prezydent, żaden urzędnik, czy prezydent, czy z wyboru jakaś władza nie może łamać sumień żadnego człowieka. A tu złamano sumienie, nie uszanowano sumienie lekarza, który nie chciał w jakikolwiek sposób uczestniczyć w zabójstwie poczętego, ciężko chorego, nienarodzonego dziecka. To fatalny czyn aktualnie rządzącej prezydent Warszawy pani Gronkiewicz-Waltz. I trzeba, żeby w drugiej turze wyboru wygrał przedstawiciel PiSu, partii, która opowiada się konsekwentnie za życiem. Bardzo serdecznie proszę warszawiaków, aby poszli do tych wyborów. Ci, którzy byli, niechże zachęcą i tych, którzy do tej pory nie uczestniczyli w wyborach samorządowych. Niech idą i wesprą kandydata, który będzie bronił życia nienarodzonych dzieci, każdego człowieka, będzie szanował sumienia ludzkie. Podobną sytuację dramatyczną mamy w Częstochowie. Aktualnie rządzący prezydent to człowiek, który doprowadził do wspierania nie tylko propagandowego, ale także finansowego Procedury in vitro. Ileż razyśmy mówili, apelowaliśmy do polityków wszystkich szczebli, odrzućmy in vitro tą procedurę, w czasie której ginie ponad 90% poczynanych dzieci. Wprowadźmy powszechnie w naszej ojczyźnie w sensie medycznym, ale także poprzez finansowe wspieranie naprotechnologię. Naprotechnologia etyczna, szanująca życie i godność człowieka, metoda pomocy bezdzietnym małżonkom. Gorąco apeluję do mieszkańców Częstochowy, duchowej stolicy Polski. Pójdźmy wszyscy do wyborów. Opowiedzmy się za kandydatem. Wiemy, kandydatem znowu z PiSu, który deklaruje absolutny szacunek dla życia każdego człowieka od pierwszej chwili jego poczęcia. Trzeba także i w Krakowie wesprzeć kandydata PiSu, bo musimy dbać o to, aby na wszystkich szczeblach władzy tej samorządowej także byli ludzie opowiadający się za życiem, za wolnością sumienia, za wspieraniem rodziny. To odnosi się oczywiście do wszystkich miast i miasteczek, gmin, gdzie będą drugie tury wyborów. I sprawa bardzo bolesna, którą tylko zasygnalizuję, a w następnej audycji ją rozwinę. Polska Federacja Ruchu Obrony Życia 16 lipca tego roku wystosowała list otwarty do przedstawicieli, czy do najwyższych władz Rzeczypospolitej w sprawie wyjaśnienia losu 455 dzieci poczętych. Otóż przypomnę tą sprawę. Media podały, że według danych Ministerstwa Zdrowia w 2012 roku zabito 752 nienarodzone dzieci, a według danych Narodowego Funduszu Zdrowia 1207, a więc różnica 455 aborcji, zabójstw dokonanych czy niedokonanych, czy fałszowanie statystyki, a także nieprawidłowości finansowe wielkiej wagi. I wystosowaliśmy list i do prezydenta, i do pani marszałek Kopacz, jeszcze marszałek Sejmu, do marszałka Senatu, do premiera ówczesnego Tuska, do ministra zdrowia, ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia, rzecznika praw dziecka, rzecznika praw obywatelskich, prezesa Najwyższej Izby Kontroli, komendanta głównego policji, prezesa Naczelnej Rady Lekarskiej. Dostaliśmy kilka odpowiedzi, powiedziałbym dosyć mętnych, bo do tej pory, a więc kochani, po 4 miesiącach ponad mamy tylko pisma, że trzeba sprawę wyjaśnić. Wyjaśnić sprawę 450 zabójstw dokonanych, czy daj Boże niedokonanych poczętych dzieci. Wielkiej afery finansowej.
Jakże to jest dziwne w porównaniu z tą wielką aktywnością pani Ewy Kopacz jeszcze jako ministra zdrowia, która tak zaangażowała się osobiście i doprowadziła do śmierci nienarodzonego dziecka u nieletniej Agaty z Lublina. Ale do tej jakże bolesnej sprawy kompromitującej obecny układ władzy wrócimy w następnej audycji. Szczęść Boże!